Pozwolą Państwo, że korzystając z okazji, chciałbym Państwu zaprezentować swoich zastępców, którzy w tej rozpoczynającej się kadencji samorządu będą pełnić funkcję zastępców burmistrza miasta Sochaczewa. Na pierwszego mojego zastępcę powołuję pana Marka Fergińskiego. Nie muszę chyba bliżej przedstawiać. Na drugiego swojego zastępcę powołuję pana Dariusza Dobrowolskiego. I pozwolą Państwo, że kilka słów o panu burmistrzu powiem Państwu. Pan burmistrz, absolwent SGPiS-u, czyli obecnej SGH, Szkoły Głównej Handlowej, ekonomista z wykształcenia, samorządowiec z doświadczenia, pełnił dwukrotnie funkcję radnego Rady Miasta. W czwartej kadencji samorządu był wiceprzewodniczącym Rady. Właśnie ta kadencja, która minęła, to kadencja, w której pan Dariusz Dobrowolski pełnił funkcję radnego Rady Powiatu, wieloletni członek Rady Nadzorczej Banku Spółdzielczego i członek Powiatowej Izby Gospodarczej. Sądzę, że jego doświadczenie samorządowe, znajomość miasta pozwoli mu współpracować ze swoimi współpracownikami, naczelnikami, dyrektorami, prezesami spółek i wspólnie stworzymy zgrane trio, które będzie, sądzę, panie burmistrzu, miało i dobre, i złe chwile, ale zawsze jeśli jest zgrane, to i nawet te trudniejsze chwile jest łatwiej pokonać. Dziękuję Państwu bardzo.